Witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku zagrajmy w Za liniami wroga, tak zwanego podróżnika. Szybko pozabijamy te wilki, bo trzeba pozdobywać złoto i punkty doświadczenia i w ogóle wszystko, nie? Ale to lajcik. Tak te potwory się bardzo szybko tutaj pojawiają, więc nie ma tutaj ten. Jesteśmy Gadiukinowo. Aha, to tam pisało. O kurde, to tam są jakieś tajemne przejście. Ciekawe, jak tam się trzeba dostać. Interesujące, interesujące. Ja są nawet jaszczury. O właśnie. Dawać, dawać. Cholera mała. Dawaj. Dobra. Trzy dziki. A, no, no właśnie myślę, czy na sam początek odcinka iść i powybijać te stworzenia, czy może iść do tej... do tej wsi. Okej. Może jakiś kryt, co? Nie obraziłbym się, jakby mi jakiś kryt w końcu wlazł. Tyle ciosów, a mam czterdzieści procent. Rozwala mnie to po prostu. Mhm. A, szczurki jak zawsze przewalone, co? Mhm. I tylko sto dwadzieścia punktów doświadczenia za was. No, po prostu się załamać można nad tym, no po prostu załamać się można, ale no cóż, zakładam, że pewnie tutaj kilka odcinków przesiedzimy. Obszar Kołczozu. Dobra. To widzę, widzę, że tutaj może być bardzo ciekawie. <laughs> Butelka, butelka, kolejna butelka, pieśni komunistyczne są dalej. Co jacyś mali.
Эй, здоровяк!
Оба-на, карапузы. И сюда пролезли. Мало вам бедного Саурона. Вы и сюда решили пойти.
Да подожди, каланча, мы по делу, да, Сеня?
Ну и чё тебе по делу надо, хоботенок?
Не обзывайся, у меня связи, у меня два короля в друганах.
Во молодежь пошла. Говори по делу.
Так вот, мне нужна твоя помощь, мне нужно кольцо.
Опять. Значит, все-таки мало было. Еще хочет какую-нибудь державу погубить.
Да не, мне волшебное не нужно, у меня просто тоска по-старому, и я хотел бы новое, поможешь?
Trepłem! Co to ma być?
Доброго здоровья пенсионерам.
Ну, понимаешь, спасибо, сам тоже не дрищи. А как звать тебя, милок?
Васей.
Ну, стал быть, новый колхозник в нашем колхозе.
Да, вроде этого.
Понятно, понимаешь, а звать-то тебя как?
Говорю же, Васей.
Да не кричи ты, слышу я. Вот только забыла, как тебя звать-то.
Вот бля, склеротичка. Вовой меня зовут, Вовой.
О, понимаешь, прям как внука моего.
Mm, chujakowo.
Стоять! Кто такой? Почему раньше не видел? Э, я из Гадюкина. Пришел от управдома. Насчет товарообмена договориться. Ну и еще чем помочь смогу. Ага, я им...
Przestroga. Wycieranie dupy nie napawa optymizmem. Używanie twardego papieru gro grozi reumatyzmem. <laughs> Ja nie mogę po prostu. Dobra, paczka z jedzeniem, grog.
А ведь я сегодня еще не опохмелялся.
Um, przeczytaj.
Instrukcja korzystania z łyżki stołowej głębokiej. Wyciągnij, zachowując zasady bezpieczeństwa pracy z łyżkami stołowymi głębokimi, łyżką z futerału. Ostrożnie trzymając łyżkę w prawej ręce, em, <laughs> leworęczny w lewej, ustawcie ją tak, żeby jej koniec znajdował się na poziomie klatki piersiowej, wklęsłą w stronę pionowej w, gó- w górę, a wypukłą w dół, by cała konstrukcja była pozioma. Ostrożnie opuścić koniec łyżki stołowej głębokiej do naczynia z materiałem pokarmowym. Um, dobra, może aż tego nie będę czytał, wiecie, <laughs> mimo wszystko. Um. No, to tutaj wszystko w miarę przeczytałem. Koszyki z jedzeniem nie będę otwierał, bo może będą przydatne do jakiegoś zadania czy coś w tym stylu.
Potrafię niczego zatrzymać dla siebie.
Wolałbym to zostawić. No niby te skrzynie też mnie korci, żeby to jakoś pootwierać, wiecie.
Niczego nie Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Może to w jakichś tam następnych odcinkach, czy coś w tym stylu. Albo jakiś poświęcę jeden odcinek na otwieranie tych wszystkich zasranych kufrów. Bo to trochę zajmie.
Hej, ty!
Hej, ty! Czego ty tam szukasz?
Привет работникам полей и огородов.
Да пошел ты, морда городская.
А что, так заметно?
Конечно, заметно.
А как мне получше под местного закосить, а?
Так ты это в дерьме вымазись, беломорину засмоли, ну и побухай с недельку не просыхая. Вот тогда будешь на человека похож.
Ale ty kurde niemiły jesteś. Dobra, pozbierajmy tutaj wszystko. Butelka, ryba, piwo, butelka. To jest jakaś lampka, której nie możemy zabrać. Możemy tutaj iść dalej. I tutaj jest owieczka, kura i pierdząca pluskwa. Widły. Uuu, widły, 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 ale widły są i tak gorsze. No niestety.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Aha, czyli tędy mogę przejść, ale tamtędy już nie mogę przejść, tak? Okej. To naprawdę sporo wyjaśnia. Hmm. To jest jakaś tam, jakieś ostrzeżenie w ogóle jest. Dobra, panie.
Как жизня?
Не видишь? Работаю как негр на плантации. Не видишь?
Więcej tych zadań, kurde, poproszę, bo tak chodzę póki co i żadnych tutaj zadań nie widzę. Zakaz pływania. Hmm. Hmm. A, bo tutaj jest to wyjście.
Nie do końca, czyli ten budynek się ciągnie trochę dalej. Uuu. Ziele... A Boże, to tak się... Tak się mi się to zlało, ten muchomor z tym, że... Że myślałem, że coś tam jest innego tak naprawdę. Tu się okazuje, że niekoniecznie. Dobra. trzysta rubli, prawie że spoko. Pogadajmy tutaj z innymi. Przewodniczący z U. Bo póki co nam tylko jedno zadanie nam zlecił i to sam Frodo. I nikt więcej. Kolejne skrzynie. A, koszyk z jedzeniem. Wino. Spotkanie braci po trzydziestu latach z pedałami nie pije. Stepan.
Что новенького?
Говорят, в Москве кур доят.
Dobra, czyli oni mi tutaj nic a nic nie powiedzą. Uuu. Butelka, gówno nie, gówno to gówno zostawiamy. To jest kolejny przystanek. I tak na dobrą sprawę mamy tylko jedno zadanie tutaj. E? Czemu to tak jest? Dobra, no to sobie idziemy stąd dalej. Jestem naprawdę ciekawy, co będzie dalej się tutaj znajdowało. Poza tym, że jest tam warg, których ja bardzo nie lubię. Mhm. No widzę, że tam jakieś budynki są tutaj. Może pozwiedzamy te tereny, powybijamy wszystko. Zakładam, że tam będzie trzeba iść w stronę bazy wojskowej. Okej. Gincie, gincie, cholery. Okej. O, a co tutaj się znajduje? Timur. Jacyś ludzie tutaj są. Dobra, myślałem, że tutaj nie będzie ludzi. Więc porozmawiajmy tutaj z nimi. Butelki wszędzie jeszcze.
Постой, путник, у меня к тебе дело.
Для начала, кто ты?
Я охотник. Зовут меня Тимур. Мы с другом раньше были доблестными пионерами, а теперь вот охотники не уважают теперь пионеров. А кушать все равно хочется. Вот и крутимся как можем.
Жестокая жизнь.
Не поспоришь, такая вот беда. Друг мой потерялся. Когда мы охотились, то напали случайно на мракориса. Он оказался не очень дружелюбен. Нам пришлось убегать. Я удрал, а он остался.
Ну вы даете. И где он теперь?
Не знаю. Я боюсь, что его загрыз мракорис. Однако я не нашел трупа или то, что от него могло остаться.
Наверное, он все-таки спасся. А ты хочешь, чтобы я его нашел, что ли?
Да, прошу тебя, я тебя отблагодарю.
Хорошо, но соизволил бы ты подсказать мне, где его искать?
Последний раз я видел его около заброшенного старого дома, недалеко отсюда.
Ладно, пойду поищу.
Kolejne zadanie. Nie, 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 to jest piosenka bardzo zła, za to będą prawa autorskie. I naprawdę mi nie piszcie, że nie ma praw autorskich, jak są prawa autorskie. Tylko że ja te piosenki sobie usuwam potem. Zębacz, zębacz, zębacz. Na zębaczu. Nie, nie, nie mam rymu, nie będę śpiewał. <laughs> O, dobra. Hmm, tutaj jest ten opuszczony dom, niby. Orzesz w mordę kopany! Te wargi to jednak trochę są przesadzone. Tam jest jakiś... A, waran, waran, czyli jaszczurka. Mam dopiero siódmy poziom. Dopiero będę miał jeszcze jeden poziom, a to za moment. A weź je zabij, nawet mi się z nimi nie chce męczyć, wiesz. Koleś, chodź, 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 chodź.
Hej, ciągle to potrafię.
No właśnie. A może byś jeszcze tą dobił.
Hej, ciągle to potrafię.
Fajny zasięg tej broni mimo wszystko, koleś, wiesz? Naprawdę bardzo fajny. Może miałem tego penisa sprzedać, bo mi... Razi mnie to w oczy, jak, jak ja na niego patrzę w ekwipunku, wiecie? <laughs> Jakoś dzierży się go faktu nie potrafię. Dobra, to jest wilk, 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 dzik. Okej. I biegną na mnie wszyscy. Dobra, ryzyk fizyk. Nie chcę się jakoś męczyć specjalnie długo. O, wiem, że mogę...
Hej, ciągle to potrafię.
O właśnie. O, no właśnie, wargi takie są, nie? Bo albo mam...
Nic tu nie ma.
mogę chodzić i się wzmacniać ciągle. W sumie jakbym przespał się kilka razy, pozabijałbym te zombiaki tak w tą i we w to, w tą i we w to, potem bym przypakował sobie tylko punkty odpowiednio. To nie byłoby problemu. Dobra, tam już wszystkie stworzenia biegną łącznie z dwoma wilkami i jednym wargiem na czele. To mnie najbardziej martwi.
Hej, ciągle to potrafię.
Okej. Nie, nie, nie. Warga, warga, warga zabij. Nie, nie, nie. Dobij, dobij go. Właśnie. Chyba niepotrzebnie zrobił. Dobra, jeszcze tego, jeszcze tego, jeszcze tego, jeszcze tego. Błagam, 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 zabij go, zabij go. Bo on mnie zabije. On jest strasznie mocny. Nie, nie uciekaj mi, nie uciekaj mi, nie uciekaj mi stąd. Cholera jasna. Dobra. Może mi się nawet jeszcze uda punkty doświadczenia za niego dostać. I, i zlamiłem. Yeah. Nie! Już cholera jasna. Nie! A był to w takim miejscu. Zaspałem, dobra, robię już to poza wizją.
Hej, ciągle to...
Dobra, ten frajer głupi ciągle mi ich zabija i po prostu...
Niczego tu nie znajdę.
No nie mam najmniejszej możliwości, żeby sobie jakoś z nimi poradzić, wiecie. A, chyba faktycznie brzmiałoby to rozsądnie, żeby poza odcinkiem pospać sobie, porespić sobie te zombiaczki, pozabijać te zombiaczki, wzmocnić, wzmocnić się na tyle, ile jest to tylko możliwe. Nie gadaj, że jest tutaj jeszcze jeden warg.
Tak, jest jeszcze jeden warg na czele, co? To są jeszcze kolejne dwa. O Boże, to będzie ciężko. Naprawdę to będzie tutaj cholernie ciężko. Ja przy tymi wargami, przy takiej postaci, to ja sobie ni cholera nie poradzę. Naprawdę. Dobra, pij to. Pij to. Będzie trzeba się wzmocnić. A może ja to mam wypić? O, ale mam dużo siły. A, czy ja dobrze widziałem? Czyli tutaj jest cienioszwór. No to będzie tutaj przezabawnie, wiecie? To będzie naprawdę przezabawnie. Mm, hmm, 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 hmm. Dobra. Roślina lecznicza.
Mam żyć w niedobrych.
Może ja to muszę jakoś uważyć, tą miksturę, którą tutaj mam z jakimś alkoholem.
Naprawdę, sama widziałam.
Tak będę musiał podejść do jakiegoś stołu alchemicznego i spróbować. Właśnie. Butelka, butelka.
Powiedziałem dokładnie to samo.
A, tutaj jest ten, dobra.
Nie potrafi niczego zatrzymać.
Aj, zbieraj wszystko. Najwyżej u tej jagi całej kupimy sobie jeszcze ten. O, kolejna butelka. Kupimy sobie miksturę yy, tulipan. Tulipana to jeszcze nie mieliśmy.
Pracuję niemal przez cały dzień.
Spoko. Hmm, jakieś tam zwiększenie życia i takie pierdółki inne.
Zawsze to powtarzałam.
Tutaj muszę z nami rozmawiać. Tutaj nie ma żadnego stołu alchemicznego. Ciebie nie kojarzę.
Muszę trzymać.
Привет.
Сдрисни, гнида!
A mówili, że w Gothicu nie będzie koni. <laughs>
Wszystko jest możliwe.
A, no cóż.
Zawsze to powtarzałam.
Jacyś mało rozmowni są, mimo wszystko. Ja idę. To jest piękna piosenka. Fuh, tam dalej nie przejdziemy, tutaj nie przejdziemy. Tutaj żadnego stołu alchemicznego raczej nie ma, co gorsza. Hmm.
No ni cholera, nie ma stołu alchemicznego, czyli będę musiał się wrócić. Dobra. A, luknijmy sobie na za- zadanie. Timur i jego towarzysz, to będziemy musieli zrobić. Pierścień i Frodo, dobrze. Turbina reaktora. Nie wiem, ni cholera nie wiem, jak to zrobić. Jeszcze Miżioda to... To ponoć czasem się robi. Pojawiające się zombie. No ni cholera, mam z tym wielki problem. Nie wiem, mam nadzieję, że będzie tak. I wychowanie Pietrowicza. Daliśmy mu czwarty... Pis do chuja, co wychował Pietrowicz przekazał mu pozdrowienia na pis do Chujewa. Istnieją cztery tomy języka rosyjskiego. Oddałem Pietrochowi pierwszy tom, więc mamy drugi, czwarty i jeszcze trzeciego potrzebujemy. A, no po prostu, no ni cholera. Wiecie co, ja jeszcze bym sprawdził, jak jest z tymi zombiakami, ale ja bym z chęcią kilka razy, kilka dni bym spędził na wyrzynaniu po prostu tych yy, zombiaków, żeby sobie wbić jeszcze tak z dwa czy trzy levele, wszystko podładować sobie w siłę. Siłę czy zręczność? W siłę, w siłę bardziej. Staniemy się trochę bardziej odporni. Okej.
Может, замочить кого для разнообразия, а?
Dobra, i tutaj sobie jedziemy dalej w dół. No i brzmi to jak jakiś plan, nie? Jakiegoś rozwoju, bo z tymi wargami to ni cholera sobie nie poradzimy, znaczy nie poradzę. A to wygląda dziwnie. Tam jest jakiś dom. Tutaj kamera się wiksuje. Nie wiksuj się kamera. Spoko spokojnie. Boże, boję się, że mi zaraz postać po prostu wyskoczy z tego wszystkiego. Gdzieś. Hmm. Dobra, spoko. O, myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia, ludzie. Trzymajcie się. Na razie.